Święta, święta i po świętach, a dzisiaj zaczniemy testować krem, który otrzymałam na święto Bożego Narodzenia, jak widać, e, który ma zapobiegać suchej skórze na rękach. Niestety jeszcze nic o nim nie wiem, nikt go nie testował z moich najbliższych, więc trudno mi powiedzieć, czego się spodziewać. No niestety też nie powiem, jak pachnie, bo nie czuję zapachów od czternastu lat. A jak się rozsmarowywuje? Całkiem okej, przyjemnie. Nie ma oporów, leciutki kremik. Zobaczymy, jak się sprawdzi po tygodniu, czy daje radę, także czekajcie na dalsze recenzje. I do zobaczenia znowu, pa! Potygodniowa aktualizacja kremu do rąk z Ozu. Stosuję go od świąt Bożego Narodzenia, dostałam w prezencie i na pewno to, co mogę Wam powiedzieć, to ten krem do rąk jest lekki, nie powoduje lepkiej skóry, fajnie się rozmarowuje, dobrze nawilża skórę. Także może mały pojemniczek, ale całkiem okej jak na prezent, jakiś dodatek do prezentu czy coś takiego. Całkiem spoko rzecz. Polecam ja, Alice.